Siemanko, dzisiaj przed nami drugie podejście do Five Nights at Freddy trzeciej nocy, także nie zostaje nam nic innego jak kontynuować. Dobrze, zobaczmy. No ostatnio troszeczkę dałem na start clickbaitowy tytuł, że ej, tutaj mamy problem, jest hard mode, a to jest po prostu zwyczajna noc. Mimo tutaj chęci nikt mi nie podpowiadał, co jest dość słabe, ale no cóż. No dobra, ale wiem co, muszę na Chikę patrzeć, kolejne noce będą cięższe, na tym trzeba się skupić. Na razie wszystko jest ok. Także damy radę, widzowie, tak, to już jest yy, standardowy tekst, damy radę, tak.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long.
Dzisiaj troszeczkę, jak widać, gardło mi znowu zaniemaga.
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Ale co tam, damy radę, jak to się mówi.
Uh, I'm not implying that they died.
Tak, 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 tak.
That, that, that's not what I meant.
Powiedzcie mi, jak wam mija weekend.
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
Dzisiaj niedziela handlowa, udało mi się usiąść po prostu do nagrywarka.
Uh, things start getting real tonight.
Dzień wolny.
Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea.
Także nie ma to tamto, trzeba tutaj yy, robić, robić.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead.
Nagrywać dla was odcineczki quality. Także mam nadzieję, że odcinek będzie super.
You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Chica, ty w tą stronę poszłaś? A co z naszym Foxy? O, Foxy super.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Niech nam się tutaj odnowi usage.
I wonder how that would work.
I zobaczymy, co dalej. Dobrze.
Y- yeah, never mind.
Zauważyłem, <laughs> oglądając ostatnio odcinki, że no ja troszeczkę mało patrzę do was w kamerę.
Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it.
Potrafię tak się zwiesić i jest dziwnie, no ale reakcja to reakcja.
See you on the flip side.
Reakcja zawsze będzie tutaj właściwa. O, jest Chica. Ostatnio nawet nie podeszła tutaj do drzwi, aż do jednego momentu, w którym było już za późno. Pani Chico? Gdzie pani poszła? No ta Chica czasami je przeraża, a was? No i oczywiście minus, muszę sobie zainwestować w jakąś roletę czy coś, bo jak widzicie z tej strony, z tej, nie z tej, o kurczaczki, z tej strony, o, Freddy się ruszył, nie? E, dość mocno światło świeci, jest i Chica. A Foxy jeszcze grzecznie, także tak, Foxy, ty tam siedź sobie spokojnie, nic się nie stanie. Nie, nie zrobimy ci śniadania. Freddy dzisiaj chyba tak po prostu będzie sobie chodził. O, już jest pierwsza w nocy. Ej, to się nagrywa, nagrywa. Jakieś zakłócenia na kamerce. Foxy sobie spokojnie stoi. No i co? Bonnie i Freddy też. <clears throat> Znaczy Foxy jeszcze nie wyszedł, co daje nam nadzieję na lepsze jutro. Ale co tam?
Ogólnie plan był troszeczkę inny. Pomyślałem, że wam dam radę nagrać dwa odcinki dziennie, właśnie jeden z horroru, drugi z innego rodzaju gry. O, coś się pojawia. Chica se tam przeszła. Foxy cały czas grzecznie. A jak to się stało? Ja ostatnio w ogóle zacząłem, zapomniałem sprawdzać tych prawych drzwi, jak się zestresowałem Foxym. Jump, jump, jump. Nie, Freddy. Już myślałem, że Freddy się rusza. Teoretycznie powinniśmy póki co pilnować jeden C i tutaj drzwi. Bo tutaj Chica nie podejdzie nam z drugiej strony, nie? Nie podejdzie, tak. Macie rację. A Foxy sobie spokojnie siedzi. A gdzie jest Chica? Ej, czasami za szybko robię. Tak, już słyszałem, że spośród osób, które obejrzały ostatni odcinek, tak, chcielibyście e, w V R-u coś. Nawet wczoraj jakąś grę e, zainstalowałem też na V R. Tylko no, FNAF V R jakoś wykombinuję, będzie dobrze. Chica. Czy cię pocikało? Foxy cały czas tak grzecznie? Ej. O. Chica już chce iść tutaj straszyć. Foxy wygląda tak, jakby tej nocy się nie aktywował w ogóle. Dobrze, Chica, jesteś. Tym razem cię mamy. Ale powiem wam, że grałem chwilę w V R-a Help Wanted i powiem wam, że... O kurczę, poniecz. Poniacz się teleportował. A Chica teraz pewnie będzie atakować tutaj. I chyba słyszę, że Freddy też się porusza. Dobrze. Eee, przepraszam za chwilę ciszy, ale już nadrabiamy. Bo jest zresztą pewnie, gdyby nie to, że powiedziałem, że chwila ciszy, byście nie odnotowali tego. Nie ma tutaj nic. Nie ma tutaj nic. No okej. No zdaje mi się, że już tutaj raczej będzie spokojnie. czterdzieści procent, dwie godzinki. O nie, Freddy.
To jeszcze jest e, przykład Freddy'ego, który no stwierdził, ej, jednak nie, jednak nie będzie spokojnie. Jeszcze podejdę ci pod e, tutaj jest i Freddy. Podejdę ci pod biuro, nie przejmuj się, nie będziesz sam. Mechaniki Freddy'ego, tak jak mówię, ktoś kiedyś gdzieś pisał, że powinienem po prostu go trzymać na kamerze. Chica. I on jak się śmieje, to on się porusza. Ale gdzie on jest? Tutaj jest boniacz chyba. Minus takiego jasnego oglądania, znaczy nagrywania jak jest jasno, oprócz tego, że nie jestem w stanie póki co zapanować nad kamerką, to jest taki, że widzowie drodzy, że ja też słabiej widzę na monitorze. Dlatego dla mnie to jest taki pseudo hard mode. Dobra, Foxy na szczęście tutaj dzisiaj, chyba że długo na niego nie patrzyłem, ale na szczęście chyba dzisiaj sobie odpuści po prostu wszelkiego rodzaju aktywność. Chica podchodzi kolejny raz. No i zobaczymy. Nie no, Foxy spokojnie. Foxy dzisiaj jest grzeczny. Jeszcze godzinkę przetrwać i będę miał dla was noc. Mhm. Pytanie, czy mi się uda. Myślę, że jest na to duża szansa, chociaż pewnie za chwilę mi coś wyskoczy znikąd. Bo czemu by nie? Dum, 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 dum. Freddy, ty już się uspokój, przyjacielu. Ale pamiętam, że Chica potrafi mieć takie dni, że będzie stała, co chwilę podchodziła i stwierdzi, nie, no tak być nie może. Jeszcze Foxy, Fox, ej, Foxy, jak ty teraz mi wyskoczysz, to ja cię powieszę. Dosłownie. Normalnie cię... Dobra. Drzwi. Jeszcze boniacz. Dla równowagi Boni. Chyba Chica odeszła. Tak. No to chyba to mamy, widzowie. Chyba to mamy. Czy nie? Mówiłem, że boniacz dla równowagi musi wejść. Ale wam powiem, że te animatroniki są na tyle uprzejme, że one od razu nie atakują. Przecież on by mógł wskoczyć. Dobra, mamy szóstą A M, czyli szóstą rano. Myślę, że to by było na tyle dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, dajcie znać, jak wam się podoba. Mamy czwartą noc, ale tą czwartą noc to już na pewno nie dzisiaj. Trzymajcie się, papa, hej!